Możesz mówić.
<laughs> Dzień dobry. Dzisiaj robimy kotlety pożarskie, które wzbudziły wielkie emocje.
Dlaczego? Dzień dobry.
Myślę, że każdy po prostu w dzieciństwie najadł się ich bardzo dużo, a na przykład w moim przedszkolu kotlety pożarskie to była pozycja, którą byłam w stanie zjeść, bo były też takie rzeczy jak ozorki w sosie chrzanowym, które skrzętnie zakopywałam pod ziemniakami. Więc myślę, że do kotletów pożarskich wszyscy mają raczej nastawienie pozytywne,
U nas się nazywały to kotlety mielone. To jest to, to samo?
ale kotlety mielone były z reguły wieprzowo-wołowe, a kotlety pożarskie są wyłącznie drobiowe.
Aha, pierwsze słyszę. A skąd? Bo mielone to był po prostu przegląd tygodnia. Czyli te ozorki, których ktoś nie zjadł i tak dalej, na końcu trafiły do maszynki do mielenia mięsa i były mielone i były najpyszniejsze na świecie. A pożarskie były zawsze drobiowe?
A pożarskie wyłącznie drobiowe.
A skąd, skąd, skąd nazwa? Wiadomo?
Nie wiem, nie wiem, muszę to sprawdzić. Muszę to sprawdzić.
Kurczę, to nie wiedziałem, że mielony z drobiu to jest pożarski. W życiu myślałem, że po prostu pożarski to mielony, tylko w zależności gdzie indziej.
Tak, tak. E, ale jest jeszcze drugie wyróżnienie. Oprócz tego, że pożarski jest robiony na mięsie drobiowym, w tym przypadku ja kupiłam u rzeźnika filety z kurczaka, które pani na miejscu mi zmieliła, za co jestem jej niezwykle zobowiązana, to do mielonych wbijamy całe jajko i um, mieszamy.
Mhm.
Natomiast do pożarskich wbijamy żółtko, a białko ubijamy i dzięki temu one są takie puszyste. Um, no widzisz, zawsze się czegoś dowiesz.
Przyznam się, że nie wiedziałem.
Dzisiaj zrobimy jedną mizerią, bo bardzo dużo świeżych ziół, koperek, kolendrę, natkę pietruszki i dymkę. I przywiozłam wszystkie te zioła z Warszawy. Wkroiłam je dzisiaj do mizerii koperkiem, natką pietruszki. Dodamy jeszcze um, śmietany jogurtowej, czyli najlżejszej kwaśnej śmietany na rynku, bo nie mogę się pozbyć w ogóle um, używania śmietany, no ale chciałabym jednak, żeby to było w miarę lżejsze. Zamieszamy, posolimy troszkę. Zaczynamy trochę od końca. Popieprzymy. I mamy już Jakiś... A teraz weźmiemy się za same kotlety. Mięsa. Teraz dodajemy. Dobrze. E, dodajemy odrobinę natki pietruszki. Ja dodam też trochę koperku, bo y, po pierwsze mam, jak widzicie, dużo ziół. Po drugie, to są witaminy, więc jeżeli mogę wcisnąć dzieciom um, trochę więcej witamin, to zawsze to robię. Mam tu nasączoną kromkę chleba, najlepiej jak to jest bułka, kajzerka, ale słuchajcie, przez te dwa dni w Warszawie zostawiłam e, bułkę do, do tego, żeby właśnie mi e, się zeschła, żebym ją mogła namoczyć w bułce, ale mi zapleśniała, także miałam tutaj akurat kromkę takiego chleba, który kupuję do ogniska i on też się świetnie nada. Ja w ogóle bardzo lubię mielone, na przykład z razowym chlebem, ale mięso drobiowe muszę to dobrze odcedzić.
Kochanie, przepraszam cię, ile możesz miętolić ten chleb? Czy możesz tam wrócić, bo stoisz tutaj i po prostu... Ile można miętolić chleb, no?
Muszę to dobrze odcedzić, wiesz, nie poganiaj mnie, bo to nie wyjdzie z korzyścią dla jedzenia. I taką porządnie odsączoną bułkę tu dajemy. Muszę jeszcze opłukać ręce. Okej. I teraz dodajemy trochę pieprzu, trochę soli. Teraz musimy oddzielić żółtko od białka. Białko ubije mięsa. Dodam odrobinę soli do białka, ono się wtedy lepiej ubija. I szybko ubijemy białko. I za chwilę, już za momencik, już prawie.
Mamy. Zobaczcie. Test najlepszy jakości ubitego białka.
<laughs>
Miskę czy też kubek do góry dnem. I co? I nic. To znaczy, że białko jest dobrze ubite. I teraz dajemy białko. Właściwie mogłam to białko dać na końcu. Najpierw troszkę wymieszać te pozostałe składniki, ale już dobrze. Przyspieszymy trochę. Właściwie, żeby było szybciej, to ja już rozgrzeję patelnię. Dam sporo, sporo oleju. Niech się rozgrzewa, a w tym czasie <clears throat> ja to szybko zamieszam. Chcemy, żeby wszystkie składniki się połączyły. Daj bułkę tartą i smażymy. Tłuczone z odrobiną mleka i z koperkiem. Właśnie skończyło mi się masło, co jest naprawdę niespotykaną sytuacją.
To ja powiem ci, że jak rano próbowałem kanapkę zrobić córce i zorientowałem się, że nie ma masła, ponieważ ona jest masłem, zgłupiałem, ponieważ to było nie do wiary, że w twojej kuchni zabrakło masła.
Zgłupiałeś? <laughs> Pierwszy raz chyba. Tak, tak.
Chociaż z drugiej strony, jak wyjecie masło do wszystkiego, to <laughs> jak miało nie zabraknąć?
No, yy, drożdżowe, które piekłam w weekend z rabarbarem, jest temu winne, ponieważ zużyłam chyba dwie kostki masła na to drożdżowe yy, i rzeczywiście skończyły mi się zapasy, ale jadę zaraz na zakupy, to to uzupełnię. Dobrze.
Ty jedziesz do Giżycka?
Tak.
O, bo ja potrzebuję wkręty do drewna oraz ten impregnat do drewna oraz szarą farbę oraz parę metrów drutu.
Mm. No widzisz. Możemy, możemy dyskutować na ten temat. Dobrze, teraz już formuję kotlety.
<laughs> Możesz mi to od razu kupić takie rzeczy? Gwoździe jeszcze.
E, niezbyt pękate, żeby szybko mi się...
I do ciebie i powie kolega twój, że kotlety źle formujesz. Jak kiedy, jak...
<laughs> Który oglądał filmik o tym, że bardzo lubiłam ekstrakt waniliowy. Terowo on mi przyśle ekstrakt z wanilii z Marks and Spencer, a ja mu moje drożdżówki. <laughs> Także mm, takie to mam ostatnio wymiany informacji.
Jeżeli chodzi o słodkie i sobotę, to przyszedł mi do głowy świetny pomysł, a mianowicie zainspiruję się znowu moim ukochanym Ottolengim i zrobimy pieczone truskawki, ponieważ dopóki teraz są owoce, to właściwie każdy deser chce mi się jeść wyłącznie z owocami. Yy, więc zrobimy, zrobimy yy, pieczone truskawki z ogórkiem. Dlatego ja tu już te kotlety daję. Troszkę zmniejszę ogień.
Ty patrz, jak co za surrealistyczny widok. Koparka jedzie.
<laughs> Koparka, dobrze.
<laughs> Przepraszam.
Myślę, że to nie jest teraz najważniejsze.
Zawsze tam krowy chodziły albo bociany, a teraz jeżdżą koparki.
Jeszcze jeden się zmieści na pierwszym rzucie. Halinka, jesteś strasznie głodna.
A to jest mięso z kury czy z indyka?
Skóry, już to mówiłam.
Nie słuchałem.
Mhm.
Aha.
Podzielność uwagi jest chyba jednak domeną kobiet.
Nie, bo problem polega na, to, na tym, że ten obiad mnie po prostu nie dotyczy, więc, yy, więc dlatego.
Dobrze.
A co ja będę jadł?
Jadł mizerię, będziesz jadł ziemniaczki.
Ziemniaczki.
Mogę ci zrobić jajko sadzone.
I to by było na tyle.
Jeszcze. Albo mamy jeszcze sałatkę jarzynową.
Jadłem ją na śniadanie.
Mhm.
<laughs> Okej. Dobrze, poradzę sobie. Pójdę na łąkę i coś znajdę.
Może bociana.
Nie, nie, to też drób.
No chyba tak. Muszę tu już zaraz zamieszać, ale chciałabym skończyć, skończyć te brudne prace i już sformować wszystkie kotlety. O. Jeszcze Wam pokażę, jak ja zrobię te ziemniaki. I to będzie koniec naszego dzisiejszego spotkania.
A jak to, a nie podasz?
No i z- zrobię może zdjęcie. Czekajcie, jednak muszę je przewrócić, bo słyszę, że to już jest... Już? Nie, jeszcze nie. Dobrze. To niech jeszcze sobie chwilkę poleżą, bo chcemy, żeby ten olej. Dobrze, dokończę kotlety na spokojnie, bo nie chciałabym ich spalić.
I jeszcze jeden. Ostatni. Dużo ich wyszło. Znowu mamy w weekend gości. To się nie zmarnuje. Słuchajcie, przewrót powinny wyglądać. I na tym myślę, że zakończymy. O, teraz są dobre. Takie właśnie złociste. O to nam chodzi. Mm. Teraz jeszcze Wam pokażę szybko, co ro-, zrobię z ziemniakami. Dodam, mam, jak wiecie, masła. To jest straszne. Normalnie bym dodała, e, jeszcze łyżkę masła, no ale jak nie ma, to tego nie przez... Jeszcze troszkę soli, chociaż były gotowane w ostatnim koperku. Szybko to posiekam. Tyle. I co teraz musimy zrobić?
Zjeść.
Dłubać. Dziubie. Są idealne, to są młode ziemniaki. Bardzo są podatne.
No, kończę.
I mamy obiad. Ja już wołam Halinkę. Zrobię zaraz zdjęcie. To wszystko na dzisiaj. Widzimy się jutro. E, co zrobimy jutro, to się okaże, co, co dostanę. Do zobaczenia.